Już same pojawienie się saszetki nikotynowej w rękach Karola Nawrockiego tak pobudziło niektórych ludzi, że sami zachowywali się, jakby to oni zażywali narkotyki. Zresztą posłuchajmy, co na ten temat miał do powiedzenia Karol Nawrocki.
Wziąłem woreczek nikotynowy, ale bardzo się cieszę z tego, że wywołało to zainteresowanie opinii publicznej. W związku z tym chciałem zaprosić, bo czytałem też komentarze, które dotykały właśnie tego tematu i dlatego chciałem zaprosić jutro, żeby wyjaśnić tą sytuację, Rafała Trzaskowskiego i naszych najbliższych współpracowników. Tam na Rafała Trzaskowskiego czekał pan Tomczyk, dla, ze mną był pan Szefernaker, wypowiadał się też w sprawie pan Nitras. Myślę, że dzisiaj opinia publiczna ma prawo wiedzieć, i jaki jest nasz stan zdrowia i jakie są substancje w naszych organizmach. Jutro oboje z Rafałem Trzaskowskim będziemy w Warszawie. W związku z tym zapraszam Rafała Trzaskowskiego na testy.
No i na to wszystko odezwała się minister zdrowia z rządu Donalda Tuska, która powiedziała, że stosowanie takich saszetek jest nielegalne, że to jest po prostu przestępstwo. I jak to mógł zrobić Nawrocki, że on popełnił po prostu przestępstwo. Ale jakoś ta minister zdrowia <laughs> nie powiedziała nic, że te saszetki są ogólnie dostępne w Biedronce. Więc jeżeli one są tak szkodliwe i tak niebezpieczne, a poza tym, że są, a poza tym są nielegalne, to dlaczego nie każe wycofać tych saszetek z Biedronki? I dlaczego nie nałoży karę na Biedronkę? No ale cóż, Biedronka to potęga i z korporacjami i sieciami handlowymi różnych zagranicznych spółek to trzeba się liczyć. Taką mamy minister zdrowia. No oczywiście muszę jeszcze raz podkreślić, że to nie była autentyczna saszetka, tylko po prostu to była taka prowokacja Nawrockiego. Tu można dyskutować, czy to było udane, czy to było potrzebne i tak dalej, ale w każdym razie tak wygląda, wyglądają fakty.